Elo Beatlesy, ja dzisiaj będę oceniał moje ciało.
Takie
Fotki, które robiłem dawno temu i też nie tak bardzo dawno temu,
pokazujące
moje mięśnie, które <laughs> budowałem na siłowni.
no to
Zapnijcie pasy, no bo będzie troszkę cringe'u i dobrej zabawy. Haha. Zapraszam. No to zobaczmy pierwsze dwa zdjęcia, no bo one są w komplecie.
trzeba je zobaczyć.
Zobaczyć w dwójce, tak, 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 no, no, no. Aha, no to ja sobie zrobiłem zdjęcie w majtkach. Super!
Tam
Widać moje majtki, raczej bokserki.
mamy tutaj
Super! Co nie płaski brzuch, też jest parę tych. Jak one się nazywają?
no te linki takie, kurde.
Żyły, żyły, żyły. Widać troszkę żyłów, ale mało.
Nogi w ogóle nic tam nie
Nic tam nie mają, żadnych mięśni. Super.
Damy temu Marcelowi przez
Trzy z dziesiątki. To, że włosy ma fajne, ale jego ciało w tym nie jest aż takie fajne. Jest troszkę takie głupie.
chciał on sobie
Sobie wyglądać fajnie, szczelić sobie fotkę, a wyglądał jak debil.
tara.
To mi się nie podoba. To nie, teraz nie ma dobrego towaru. Nie, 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 nie.
Co to?
Ma być. Dlaczego ja wyglądam grubo?
Co jest?
Jeszcze mam ten kucyk. Taki fajny, super.
Tutaj nie ma żadnej.
No. Żadnej definicji, nic tak naprawdę nie widać, żadnych żyłów. Nic nie ma. Jest tylko tam Marcel. On sobie stoi przed lustrem i sobie szczela fotkę. Super!
Damy tutaj
Tutaj Marcelowi zero z dziesiątki. Bardzo brzydki tutaj jest i wygląda brzydko. Głupi on jest tak naprawdę. O, lepsze zdjęcie od ostatniego. Tutaj sobie trzymam moją nogę. Nie no, widać, że brzuszek lepiej zbudowany jest tutaj.
yy,
Też mam kucyk. Znowu kucyk. Ale bym chciał, żeby ten kucyk powrócił, no bo wtedy będę miał długie włosy. A ja lubię długie włosy.
nową fryzurę.
Fryzurę bym chciał mieć taką samą jak miałem.
Tutaj
Tutaj długo nie, a tutaj krótko. No to taką długo, krótką fryzurę, bo jest fajna.
w tym samym czasie masz
Masz długie włosy i krótkie. Wtedy jest dobry towar. Naprawdę, ja nie kłamię.
kłamiem.
Co jeszcze w tym zdjęciu jest? Bicepsy są troszkę większe, troszkę, tylko takie troszkę. Troszkę większe. Damy temu Marcelowi e, czwóreczkę z dziesiątki. Tak, tak, tak. No, no, no.
Wiecie, dlaczego ja sobie tutaj namalowałem te spodenki?
Przez to, że...
Znowu sobie zrobiłem zdjęcie w bokserkach.
No to...
Drugim razem nie chciałem popełnić błędu takiego, jak już szczeliłem.
No to przez to, że ja jestem inteligentny, sobie namalowałem spodenki. Tak.
Co tutaj mamy? Brzuch jest taki sam jak był.
Francis Suchoklates. Sucha klata jest. Kurde.
Klatę nie umiem swoją budować. Dlaczego? To jest nie fair. Chyba więcej muszę robić drr, drr, drr na siłowni. Wtedy będzie git. No i co? Bicepsy zmniejszyły się. Dlaczego?
Ale...
Ale pozytywne rzeczy. Fryzura jest fajna. Lubię tą fryzurę. Dlatego damy znowu czwórkę. Fajny ten odcinek dzisiejszy jest, co?
Mhm.
No. A tutaj troszkę widać, że masa zaczyna do góry lecieć i że mięśnie zaczynają większe się robić.
Brzuch
Jest dalej mały, klata jest dalej mała, wszystko jest małe. Teraz w tym momencie ja też jestem mały. Chyba najlepszy czas, żeby iść z powrotem na siłownię.
Nie no.
Trzeba iść na siłownię, trzeba budować się, trzeba być ogromnym.
Nie kurde malutkim
Debilem, tylko trzeba być duży! Trzeba być jak ta małpa tutaj. Ona jest duża. Naprawdę, ja nie kłamię. Trzeba mieć taką samą fizykę jak ona. Mhm. Te zdjęcie mojego ciała dostanie czwórkę. No. Dobra czwóreczka taka. O! No i to mi się podoba. Teraz wyglądam jak chłop, a nie chłopczyk.
Tak, tak, tak. Te zdjęcie moje jest fajne, mi się podoba.
Widać moje mięśnie.
Ale dalej są takie małe.
<laughs>
To mi się nie podoba.
Dlatego dajmy piąteczkę z dziesiątki, bo jest fajne. Widać tam parę bicepsów, triceps. Nie, tricepsów nie widać tak dużo. Tylko brzuch, klatę i bicepsy, a tutaj forearms to w ogóle nie widać. Nie, mam te, kurde. Takie o, narzędzia do budowania tutaj. Robię tak dużo przez cały dzień i dalej mi nic nie rośnie. Super! Aha, dobra. No to ja wyglądam tutaj jak debil. Dlaczego ja wam to teraz pokazuję? Nie wiem, ale wyglądam w tym zdjęciu jak debil. W tym zdjęciu Marcel jest debilem. To jest debil.
Naprawdę. Ja nie kłamiem.
Nic tutaj nie ma fajnego, dlatego dajmy zero. Po prostu zero. Zero.
Paszą won.
Jesteś głupi. Masz problemy z głową. Okej.
O, tutaj w tym zdjęciu już lepiej wyglądam. Widać, że mój rok na siłowni zaczyna działać. Tak jest, ale co tak naprawdę muszę polepszyć? Brzuch, klatę, biceps, triceps, po prostu wszystko muszę polepszyć.
Muszę
Teraz też jeść dużo, bulkować i nabierać masę.
Bo na
Na razie tylko się liczy masa. Tylko się liczy masa! Tylko się liczy masa! Tylko się liczy masa! Tylko się liczy masa! Dajmy temu typowi szóstkę. Fajna ocena, mi się podoba. Tylko się liczy masa! To zdjęcie jest z Polski. Ale widać tutaj, że masa, kurwa, działa!
To
Chyba przez te jedzenie w Polsce takim bykiem się stałem tam. A teraz to hmm, trzeba więcej jeść. Ale w Polsce nie? Wszyscy robili obiady, śniadania. No to szedłeś do babci, jest obiad. Szedłeś do cioci, jest obiad. To tam tylko się ja napychałem i masę tworzyłem w tym samym czasie.
Dlatego teraz
Myślę, że moja masa poszła troszkę na dół, ale nie za bardzo, ale troszkę na dół, no bo nie napycham się tyle jedzenia jak w Polsce. W Polsce też jadłem pączki. Pączki są dobre, ale tylko jak jesteś w Polsce.
No bo
Jakbym ja cały czas jadł pączki, no to by wyglądał jak jeden pączek, jak taki gruby pączek. Dajmy temu Marcelowi, no szóstkę, no.
Mm.
Bicepsy są większe, ale dobrą szóstkę, no. Tutaj przekręcałem oponę, z tego jest też odcinek. Można go oglądnąć, jest na moim kanale. Co, co to, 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 co to było?
Tutaj widać
Widać moją klatę, nie ma Francisa Suchoklatesa tutaj, jest tylko zawiedziony ziom. Bicepsy widać, to jest nawet większe. W tym zdjęciu jest dobry towar, ale nie ma brzucha.
Dobra.
Dobra, bardzo fajna informacja, teraz się przekręcę. I dam temu Marcelowi ósemkę. Niech ma, niech się cieszy.
Ale ten Marcel.
Marcel, co nie, dalej bym mógł wszystko polepszyć. Wszystko tak, żeby fajnie poszło do góry.
Góry.
Dlatego teraz tylko się liczy masa. Dobra, no to jak na teraz to był ten fajny, interesujący filmik.
Dobra.
Bardzo wam się podobał, wiem.
No to
To pa! Dobranoc, do następnego razu, pa! A!
Oj.